MrBeast wrzucił ponad 500 filmów, zanim stał się wiralowy. Michael Jordan nie dostał się nawet do szkolnej drużyny koszykarskiej, a potem został najlepszym koszykarzem świata. Amazon przez 20 lat przynosił straty, a potem stał się jedną z największych firm na świecie. I tu właśnie kryje się prawdziwa lekcja. Sukces, czy to w biznesie, sporcie, czy inwestowaniu, to nigdy nie jest prosta ścieżka. To szereg porażek przeplatanych mniejszymi i większymi sukcesami. Porażki te sprawdzają, czy masz wszystko w sobie, co potrzebne, żeby dojechać na szczyt, aby wykorzystać każdą porażkę jako budulec twojego sukcesu. Drodzy Państwo, większość ludzi boi się sukcesu, bo nie jest gotowa zapłacić cenę tych porażek, które muszą przeżyć i tych emocji, które będą ich spotykały. Proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, czy mają Państwo gotowość iść z podniesioną głową w stronę porażek, żeby zbudować w sobie człowieka sukcesu. A teraz wyślij ten film każdemu znajomemu, który jest skuszony wizją łatwego sukcesu.